Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj coś, czego na tym kanale jeszcze nie było. Kia XCEED w pełnej konfiguracji, czyli 1.6 turbo, 204 konie i wersja GTLine z dachem panoramicznym. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia XCEED 1.6 turbo, 204 konie, 265 Nm momentu obrotowego i do tego automat 7 DCT. Wersja wyposażenia GTLine z dachem panoramicznym, czyli pełna konfiguracja tego samochodu w kolorze Lunar Silver. Ładna, tego samochodu nie mogło zabraknąć na kanale, po pierwsze dlatego, że jest to 1.6 i to jest w zasadzie drugi GTLine z tym silnikiem 1.6 204 konie, którego wydajemy. I po drugie dlatego, że klient, mój imiennik, pan Maciej, jest subskrybentem, ogląda filmy i myślę, że będzie mu miło, jak zobaczy swój samochód na kanale. Ładna konfiguracja, dziękujemy za zaufanie, dziękujemy za zakupy, zapraszamy częściej. I przejdźmy do samochodu. 1.6 turbo, 204 konie, GTLine, czyli pełna konfiguracja, reflektory full LED, hamowanie autonomiczne, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, ciemne szyby z tyłu, chromy, te chromy wokół okien są ładne, dymione i to uważam pasuje do tego koloru nadwozia zdecydowanie. A do tego wszystkiego dach panoramiczny i czarny reling. Ładnie. Światła z tyłu i dynamiczne kierunki zarezerwowane dla wersji GTLine. Ten dyfuzor tutaj w kolorze nadwozia. Ten, o tym mówię. Dodatkowo klient poprosił o zmianę oświetlenia na LEDowe z zewnątrz. O tym oświetleniu mówimy. Mamy tu również folię ochronną zderzaka i folię ochronną pod klamkami. Nie wiem, czy to widać, ale one tutaj są, musicie mi wierzyć na słowo. Ładne. Zajrzyjmy do środka. Wszystko wykończone na miękko. Pełna elektryka. Składanie lusterek. W lusterku kontrolka czujnika martwego pola. Tutaj mamy dwie pamięci fotela kierowcy. Fotel kierowcy oczywiście jest elektrycznie sterowany, podgrzewany.
I kubełkowe fotele zarezerwowane dla wersji GTLine. W środku zamsz, po bokach skóra. Logo GTLine, szare przeszycia. Ładna tapicerka, wygodne fotele, dobrze wyprofilowane. Kierownica oczywiście skórzana, podgrzewana, ścięta u dołu, logo GTLine, szara nitka pod kolor przeszyć na fotelu. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwustrefowa klimatyzacja, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i elektrycznie podgrzewana przednia szyba. Tutaj ta półeczka to indukcyjna ładowarka, automat, taka przyjemna w dotyku perforowana skóra, zresztą to jest ta sama skóra, którą mamy tutaj na kierownicy. Tryb sport, asystent parkowania albo asystent wyjazdu z miejsca parkingowego, tudzież włączenie kamery. Elektryczny, ręczny, autohold, podłokietnik ze schowkiem, podłokietnik przesuwany. I jeszcze raz fotel kierowcy. Miękko, miękko. Po bokach dwa isofiksy. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. I fajnie, bo ta kanapa jest dzielona 40, 20, 40, czyli tą środkową część można złożyć i przewieźć coś dłuższego. Nawiew dla pasażerów z tyłu, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, fajnie wyprofilowane tyły foteli. No i tu jest plastik. To już pewnie jest ekoskóra, tak obstawiam, ale ładnie to wygląda. Nowy wzór lamp z tyłu. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do zamkniętego samochodu. Tutaj również wymienione na LEDowe oświetlenie, gniazdo zapalniczki, zaczep na siatkę. No i w przypadku silnika 1.6 nie mamy tutaj koła dojazdowego, mamy zestaw naprawczy, czyli jest kompresor, masa uszczelniająca i naprawdę dużo miejsca. Tą półkę można oczywiście zrzucić piętro niżej, czyli bagażnik jest głębszy i w przypadku tej wersji tu jest jeszcze sporo miejsca, gdzie można coś sobie spokojnie ułożyć. Brak koła podyktowany jest normami emisji spalin. Chodzi o to, żeby samochód po prostu był lżejszy. Ładne chromowane nakładki na progi.
Fotele z tyłu dla dwóch osób jak najbardziej wygodne. Szybki rzut na deskę, ładna kierownica. Sufit w wersji GTLine jest czarny. Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda dach po odsłonięciu. W środku będzie zdecydowanie jaśniej. Fotel pasażera z manualną regulacją wysokości, z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Samochód ma również domontowany immobilizer. Fotel pasażera również podgrzewany. Schowek, tutaj również oświetlenie wymienione na LEDowe. Deska, jak to na rodzinę Ceeda przystało, miękka, z przeszyciem. Wszystko jest tak, jak być powinno. Dach panoramiczny, czyli szyba, szyba i ta przednia część jest otwierana, uchylana i to jest naprawdę fajne. O czym jeszcze warto wspomnieć, że nie podniesiemy piór wycieraczek, bo tutaj zaraz nam zahaczą, więc żeby te pióra ewentualnie podnieść czy zimą, czy żeby wymienić pióra właśnie, to trzeba wprowadzić wycieraczki w tryb serwisowy. Jak to zrobić? Poszukajcie na kanale, kiedyś to pokazywałem. 1.6 turbo, 204 konie, automat 7DCT, wersja GTLine z dachem panoramicznym, z elektryczną roletą. Ta szyba oczywiście jest przyciemniona, ale dzięki temu w samochodzie jest zdecydowanie jaśniej. Proszę. No a tak samochód prezentuje się z zewnątrz, z otwartym dachem. Na tą porę roku super, a jeszcze ten dach fajnie się komponuje z kolorem nadwozia, z tymi czarnymi wstawkami. A, chyba najważniejszego nie podałem. Cena cennikowa 162 500 zł brutto. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza. Oczywiście cena cennikowa, więc finalna cena uzależniona jest od formy zakupu. Dlatego zawsze warto sprawdzić tą cenę. Jak ja to mówię, żadna cena nie jest ceną ostateczną. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, kamera, dynamiczne linie, tutaj informacja z czujników, tutaj też się pojawiła przed chwilą informacja z czujników.
No i tym przyciskiem przez przytrzymanie włączamy tryb wyjazdu. Przez przeklikanie wybieramy, czy w lewo, czy w prawo. Robimy to na parkingu, bo jeśli będziemy mieli drive, to przez przytrzymanie tego przycisku wchodzimy w tryb asystenta parkowania. I później przez przeklikanie wybieramy tryb, w którym ma parkować. Dwustrefowa klimatyzacja, pakiet zimowy, indukcyjna ładowarka USB-A pod CarPlay, pod Android Auto, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary. Ładna konfiguracja. Tutaj grafikę zegarów oczywiście można zmienić. Kia Connect aktywujemy sobie później. Pojazd, zestaw wskaźników, motyw klasyczny A, klasyczny B, klasyczny C i dynamiczny. Zgodnie z trybem jazdy zostawimy. To kolejne 1.6, które wydajemy, ale drugie w wersji GTLine. Ten pierwszy to był czerwony, dzisiaj Lunar Silver. Fajnie. Cieszymy się, że ten silnik wrócił od niedawna w ofercie. Więc może jeszcze nie wszyscy wiedzą, że jest już z powrotem dostępny 1.6. Panu Maciejowi dziękujemy za zaufanie, dziękuję za zakupy. Zapraszamy częściej. Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, a osoby zainteresowane zapraszam oczywiście do kontaktu. 58 552 36 36. Dobrego dnia Wam życzę i trzymajcie się. Do następnego.
Kia, movement that inspires.